I oficjalny komunikat w związku z tym z Rosji. Rosyjski minister spraw zagranicznych, pan Siergiej Ławrow, wybitny polityk, powiedział, że Rosja widzi bezpośredni nazizm, który obejmuje coraz więcej krajów europejskich. O tym mówię, proszę Państwa, o tym mówię. Widzimy nie tylko neonazizm, widzimy bezpośredni nazizm, który obejmuje coraz więcej krajów europejskich. Widzimy, jak na naszych oczach niszczona jest historia, niszczone są święte pomniki, zaznaczył szef M S Z. Druga też jest wypowiedź wiceministra spraw zagranicznych, pana Aleksandra Gruszko. Stany Zjednoczone tworzą siedliska napięć do konfrontacji z Federacją Rosyjską w Mołdawii i Gruzji. No, jeszcze tam jest kilka innych napięć, ale no, zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Też liczymy na mądrość różnych tam nacji, żeby się nie dała zdziczyć. Ciekawostką też jest informacja z Bloomberga. Bloomberg donosi, że amerykański miliarder pan Schwab, to jest napisane Charles Schwab, stracił dwa przecinek dziewięć miliarda dolarów z powodu bankructwa Silicon Valley Bank. Schwab stracił w tym roku więcej niż jakikolwiek inny miliarder na świecie z powodu upadku banku. Wszystko przez to, że akcje jego firmy po sytuacji z tym bankiem spadły o trzydzieści dwa procent. Proszę Państwa, też jest ciekawa informacja z Rosji dotycząca firm bukmacherskich. trzysta milionów rubli oferują firmy bukmacherskie, które chcą naprawić sytuację. Wcześniej wspierając siły zbrojne Ukrainy, wyprowadziły się z rynku rosyjskiego, a dziś chcą wrócić. Nawet tam ktoś się z tej dumy państwowej zatroskał o ich interes, że dobrze by było, żeby jak one chcą wrócić, to żeby wróciły. Proszę Państwa, to jest w ogóle jakaś koszmarna sprawa. Rzeczywiście jest wizja bankructw krajów złotego miliarda, firm z tych krajów, bo, bo, bo proszę Państwa, akcje wielu przedsiębiorstw globalnych były mocno, mocno zawyżone. I gdy przychodzi kryzys, no to często jest tak, że jest korekta i ceny wracają do normalności, a nawet przy panice padają. No tak było z tymi dwoma bankami amerykańskimi. Ktoś, ktoś rozpuścił panikę i one padły. No, głównie stracił ktoś poza Wall Street, także ja tu widzę intrygę. No i przy okazji tego Schwaba też ich chlasnęli.
No ale taki kapitał jak kapitał no spekulacyjny, no, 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 no drążący kieszenie, kapitał związany z bukmacherką. No proszę Państwa, no to trzeba być naprawdę debilem, żeby, żeby zrezygnować z rynku rosyjskiego. Duży, stuczterdziestomilionowy rynek, a oni się ostentacyjnie wyprowadzają z Rosji. I, i jaki to skutek miało wywołać? Że Rosjanie co? Że nie będą już obstawiać zakładów bukmacherskich, że nie będą, proszę Państwa, grali w hazard i tak dalej. No, przecież to było głupie. No i dziś skomlą, żeby wrócić na rosyjski rynek, nawet oferują jakieś tam poważne pieniądze w ramach zadośćuczynienia. To może, to może być początek jakiegoś tam krachu. Jeszcze być może usłyszymy o upadkach różnych firm, których akcje na pewno były przewartościowane. A gdy zrezygnowały z udziału w rynku rosyjskim, no to, proszę Państwa, mają spadek produkcji, mają spadek przychodów i tak dalej, i tak dalej, więc może, mo-, możemy być przed falą różnego rodzaju upadków, no bo przecież ta wojna miała być krótka. Rosja miała doświadczyć, pamiętamy prezydenta Bidena, który mówił spokojnie, właśnie Rosjanie dosta-, do-, doświadczą naszych haubic M siedemset siedemdziesiąt siedem, do, do, doświadczą jeszcze tam jakichś tam jawelinów, a to, proszę Państwa, wszystko nie działa. Z drugiej strony, że, że chyba tak ma to być. Podatnik amerykański i europejski ma za to płacić. Ale sytuacja jest ciekawa z tymi buchmacherami, którzy, uważam, strzelili sobie w stopę. Inna też informacja z Politico. Ukraińska ofensywa na froncie spodziewana jest późną wiosną. Już, proszę Państwa, już jest późną wiosną, spodziewana w maju, a miało być w lutym, miało być w marcu. O kwietniu się coraz rzadziej mówi, a dziś Politico pisze, że w maju. No to tak właśnie jesteśmy informowani. I może taki humor przez rosyjską gazetę Kommersant wytworzony, żeby, żebyśmy zrozumieli te wszystkie karkołomne informacje, te, te, te bzdury, te tłumaczenia, którym jesteśmy poddawani. No więc przeczytam Państwu rosyjską wersję tego, co stało się z dronem M Q dziewięć Reaper. Kommersant, powołując się na sześciu rosyjskich urzędników, którzy prosili o zachowanie anonimowości, powiedział, że dron M Q dziewięć został zestrzelony przez grupę radykalnych prorosyjskich Ukraińców, którzy porwali samoloty Su dwadzieścia siedem, przemalowali je na barwy rosyjskich sił powietrznych i wystartowali z tajnego lotniska w Mołdawii. Operację sfinansowała białoruska firma zarejestrowana na nazwiska dwóch Białorusinów z obwodu odeskiego na Ukrainie. No i w ten sposób na przykład Rosja też by mogła takie głupkowate komunikaty wysyłać, że, że my nie mieliśmy nic wspólnego z zestrzeleniem tego drona, ze strąceniem, tak jak S B U ukraińskie nic nie miało wspólnego ze zniszczeniem samolotu rosyjskiego A pięćdziesiąt na Białorusi. No proszę Państwa, no, to, to jest właśnie, to jest właśnie poziom no, dziennikarzy w Rosji, który momentami wyżej cenię od poziomu dziennikarzy naszych czy tam ze świata.